Cześć, siemanko, z tej strony Grijo, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj sobie gramy w serię przygody z Paweł W W trzy.
Siema.
Dokładnie i, i dzisiaj zbroimy się, żeby zaatakować o tamtą wieżę właśnie. Żeby zaatakować to. Okej, i właśnie tutaj mamy pięćdziesiąt siedem żelaza już przetopione, odłożę trochę.
Niestety no nie nagrał nam się film z wypadu do kopalni, przez co no, nie zobaczyliście naszej wyprawy.
Jest, no właśnie, niestety.
No i wielu ciekawych rzeczy.
No.
Bardzo szkoda.
Tak, aby poczekamy, aż to się przetopi żelazo, a ty może, Paweł, zróbmy tak. Dobra, ja wezmę jakieś... E... Dobra, bo...
Ja, a ja miałem po kobel iść, no tak.
Tak, tak. Ja, ja stworzę w ogóle nowy piecyk.
No, przydałyby się dwa.
E, tak. Okej, tak, odłożę kobel, odłożę to, to, to. Odłożę tego jednego kobla, to odłożę, to odłożę. Okej, rude żelaza.
A ja bez kilofu jestem.
Rudego żelaza zostawię. Okej, i...
Może zrobić jeszcze drugą skrzynkę, bo trochę nam już miejsca brakuje, a ja mam dużo teraz niepotrzebnych rzeczy.
Okej. No to wyrzuć gdzieś indziej. Okej, dobra. O, już mamy większą skrzynkę.
Znaczy są potrzebne, ale lepiej, żebym ich nie nosił.
A, spoko. Dobra, tak. Znaczy, dobra, postawimy na przykład... A, tu... Dobra, postawimy gdzieś tutaj ten piecyk. Ja wezmę trochę tego.
Dobra, ja już wracam do
Węgla. Okej, wezmę węgiel. I tak, do tego włożę.
jedzenia możemy przepalić.
No tak, właśnie tu chciałem jedzenie. Dobra, tu... E, tak, kolejne osiem. Wrzucę. Dobra, w sumie nie wiem, czy starczy, więc wrzucę do tego piecyka wszystko.
Ja bym zrobił coś takiego, że zamiast to...
E, a, zamiast craftingu, no to weź zbierz to. I tak. I ja wezmę już jedzenie. Okej. Okej, siedem wystarczy. Weź postaw to. Okej. Oczywiście przypominam, że ja jestem na górze. Ja, tak. A Paweł trzy jest na dole.
A, włożę jeszcze kobel.
E, czemu, a czemu nie te? E, dobra, to ja może tu jedzenie.
A co wrzuciłeś?
Ale siedem tych. Czego?
O, ja mam więcej.
No to dorzuć. Ja pójdę może na jakąś małą zabijankę.
Sześć.
Okej. Pierwsze rozwalone zwierzę. Dobra, poszukam trochę innych. Dobra, nie będę tak biegał, bo mi się zaraz głód. Ale dobra, co tam? Gdzie są jakieś zwierzęta?
O, tu mamy kurczaka. Stój, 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 stój. A, zabiłem go. Jak? Tego nikt nie wie. Ale dobra.
To ja sobie zbuduję może set.
E, zbuduj sobie, okej, spoko. A, chodź tu, świnio.
A już mam set. I zbuduję sobie jeszcze miecz.
Dobra, stój, stój.
Żeby się z nimi klepać.
O, mamy tego handlarza, handlarza mamy. Czym ty handlujesz? A jak to się klika? A, dobra, L, L dwa, dobra. A, on wszystko z emeraldy próbuje, pro-, proponuje.
A,
Aha, dobra, ogólnie nie fajnie. Paweł wywyższy zrobił żelazne drzwi.
to nie było zamierzone.
No dobra, starczy nam, ponieważ jeden set to jakieś trzydzieści żelaza. Mamy ponad tak. Więc jest spoko. A, ty masz już prawie cały set. A, a to ty sobie tam zrób, ja sobie wezmę.
No, mi brakuje. No.
Daj mi trochę jedzenia.
Poczekaj, tylko ja sobie wezmę jakby
Dobra, ja odłożę tam brązową wełnę. Dobra, na razie to.
po sześć.
By się nam przydało pochodnie zrobić.
Dobra. Włożę ci jeszcze trzy bewsztyku do tego.
Trzy. A.
Tak, i jeszcze ci powinno być.
Dzięki. Okej, mam pięć. Okej. Czemu nie mogę? O, czemu nie mogę? A, dobra. Jeszcze raz, dobra, a. Okej, to sobie wezmę, mam sześć. Przepalę może, dobra, baraninę. Baraninę włóż do skrzynki. Znaczy nie do skrzynki, tylko do pieca.
Ja nie mam za dużo baraniny.
Okej, i tak może w następnym odcinku pójdziemy e, właśnie tam. Okej, sobie zjem to mięsko. Dobra, teraz nie będę jeść, w sumie nie ma sensu. Jedną sobie wezmę baraninkę. Teraz może, może do.
O, ja mam też sporo tego, to mogę wrzucić.
No tak, to weź to. Ja odłożę to. Na razie do skrzyneczki.
To czekamy na twoją zbroję teraz jedynie.
Tak. Dobra.
Bo jedzenie mamy. Ja tam podejdę już trochę.
A ty możesz... Okej, no to podejdź może jeszcze w tym odcinku. Ale to trochę potrwa.
No.
Tylko moim zdaniem, nie wiem, to, czy to ma sens, bo może nam się zniszczyć ta zbroja.
Dobra. Dostaniemy takie łupy, że będzie warto.
No.
Ja idę zabić tego.
Czemu?
No bo dostaniemy linki i będziemy mogli łapać zwierzęta.
O, dostałeś linkę, dostałeś nawet dwie. Plują na ciebie te lamy. Weź się zabij. Okej, dobra.
O, będzie skóra.
Okej, mam już osiem, no to może coś zrobię. Gdzie jest crafting?
Zobaczę, ile ich tam jest.
A tu.
I zrób sobie też żelazny miecz.
A, dobra, żelazny miecz, dobra, zacznę od e, bucików. Dobra.
O, o, dobra. To nie był za dobry pomysł podchodzić.
Czemu?
O.
To on ma do mnie jakieś, nie wiem.
Sobie wezmę trzy. Wezmę to. Przepalę. A teraz to. Wezmę dla ciebie jedzonko.
Okej, ja już idę.
Okej, to... A, jeszcze mamy cztery w skrzynce żelaza.
To weź sobie coś tam już zbuduj.
Tak, okej. Mam już budki. A może teraz zbuduję spodnie. I ten.
Czy jeszcze dziesięć żelaza.
A, czy... Nie, jeszcze osiem.
Czy...
Nie, dziewięć, dziewięć.
Ale jeszcze na
Dziewięć żelaza. E, masz tutaj jedzenie. Rzucę ci. Przypominam o subskrybowaniu kanału Grijo pięć, Ma-, Grijo Minecraft, ale Grijo pięć też. Oraz wbijcie na kanał pawelww trzy. Link oczywiście w opisie. A my już zaraz będziemy podchodzić, bo tam...
dziesięć, bo jeszcze dwa na ten.
A, na miecz.
Na... Tak.
A może następnej nocy pójdziemy. Znaczy następnego dnia.
Pięć, no. Będzie rozsądniej.
Dobra.
Ja to wrzucę tu.
Mam pięć już. O, i tak nam dużo. Będziemy mieli jeszcze dwadzieścia siedem.
Ja mapę zostawiam tutaj, bo więcej nie dostaniemy takich map.
Tak?
Znaczy można zbudować, ale...
A ja też, ja swoją kładę w lewym dolnym. Okej. Okej, jedzenia mam sporo. Dosyć. Okej, jeszcze jedno. Okej, i zbroja już cała. Okej, cała zbrojka. Dobra, położymy się. Dawaj. Okej, ja bardzo ładnie oczywiście do góry nogami. Dobra, teraz czekasz na miecz.
O, dobra.
Okej, e, tak.
Badyle zostawiłem.
Gdzie?
Obok mojej mapy.
A. Taki. E, miecz. A, dobra, to włożę tutaj do skrzynki te drewniane.
No i chodź, lecimy. Weź sobie jeszcze żelazne na pierwszy slot.
Okej, dobra, na pierwszy. Żelazny, kamienny. I tak, okej, idę.
Chodź za mną. Drzwi zamknij, że ja nie przyszła.
E. Dobra, ja to to... Okej, idę. To jest dosyć będzie długi odcinek.
No i dosyć mocno zarobimy się, bo będzie dosyć sporo łupu z nich.
Ale nie wiem, chyba tylko jedna skrzynka.
No ale sam z nich samych jest dużo. Kurde, bije mnie.
Ale ja tego zabiję.
Dobra.
A, nie trafisz i tak, więc dobra, jednak trafisz.
Jasny gwint.
Dobra, leży. Jeden.
A, zdjąłeś go obok mnie tego.
No.
Ja muszę
Chodźmy.
się odleczyć. Na dole jest jeden z flagą.
Tak, no to zabijmy go. Ale dobra.
To ty pójdź na tego na dole.
Oj, nie, będzie ciężko.
Jest sam, to raczej powinieneś dać radę. Dobra.
Ale nie wiadomo, ja w ogóle teraz żelaznego mieczu nie używam. O, znowu mam złe przeczucia, zdobyłem trofeum. Okej, dobra. Jest tu płynę na brzeg. I tak, e, o, mam flagę, także
Ale mamy... U góry jest ich jeden albo dwóch. Tylko boję się, że jak będę się wspinał, to dostanę z kuszy.
chodź schodami, schodami.
Tu są schody?
Nie.
No właśnie.
Tu jest wejście. Chodź. O nie, dostałem. O nie, tu mnie atakuje. Ej, zostaw mnie.
Nie.
Poczekaj. A skąd on ty się, się bierzesz? Dobra, pomóż. Powiedz. Dobra.
Nie chcę bić go, żeby ciebie nie walnąć.
Okej, i chodź tu. O, widzisz? I tu jest na górę, że... Na górę chodź.
Okej.
Na ty pierwszy.
A, bo tu jest jeszcze wejście, okej.
Na górze powinna być skrzynka, dobra, jak ja... Nie otwieraj skrzynki.
A.
Albo dobra.
U.
Jezu, czemu ja po tych schodach nie mogę wejść? Mamy marchewki, kozak.
Będziemy mogli posadzić.
Ja nawet po schodach, no. Weź książeczki, ja wezmę, że... Dobra, weź wszystko sobie.
I dam do naszej...
Nie! Dobra, do wody wpadłem.
Możemy tutaj, no to przebudować i zrobić jakąś bazę.
Ej, co mnie bije? Co mnie bije? Ej, kolejny mnie bije. O, dobra.
Możemy to przebudować i zrobić bazę z tego.
Nie wiem. Dobra, ginie. Jeden. Ja muszę coś zjeść. Albo dobra, nie będę jadł. Dobra, i wracajmy już.
W następnym odcinku możemy przebudować to i zrobić na przykład obserwatorium jakieś, żeby zobaczyć teren.
Możemy. E, dobra, e, to jest w tą stronę, czyli nasza, nasz dom jest tam gdzieś. Chyba. E, tak, tak, tam.
Nie, tam.
Raczej.
Gdzie ty idziesz?
A tam. A tam dobra. Dobra, ja coś zjem. Okej. Zabij tą krowę może.
No. Nie było aż tak ciężko.
No, ja nawet żelaznego mieczu nie musiałem użyć, także to by było, jeśli chodzi o ten odcinek, także oczywiście subskrybujcie mój kanał i wpadajcie do Paweł trzy, link w opisie i też na mój główny kanał, jeśli trafiliście na ten kanał pierwszy raz. I więc do zobaczenia, cześć!